Tam musicie już się skonsolidować. Po wykonaniu wszystkich zadań e, spotykamy się w punkcie R V dwa, który już rysuję na mapie. Lider do wszystkich, zameldować mi gotowość, odbiór. Nie, tu w lewo skręć teraz. Oj, tu się może zatrzymać. No tu, tu, tu. Dobra, wszyscy z wozu. E, dobra, przemieszczamy się e, klinem na wzgórze na punktowu jeden. Execute, execute. Zaczynamy, panowie.
Lewy dach ściągnięty.
O kurwa, jakieś smugacze na prawo.
To coś srogo w nich napierdala.
Da, zaporowy. Zaporowy dajemy tam na krzaki. Leci granat. Poszły dwa granaty.
O kurwa.
Technical.
Zdjęty, zdjęty.
A nie, wróć, wróć, wróć.
Nie, to była M- P K M, P K no.
R P K, P K M.
Ale zdjęty już.
Mogę pójść z Lizardem.
Yy, tak, Warg... Wiesz co? Tak, Wargu Lizard, idźcie, weźcie pojazd i ustawcie go na drogę pod nami, nie?
Tak, żebyś mnie widział?
Nie, tak żebyśmy mogli tutaj prosto na północ zejść i, i do was dojść, nie?
Dobra, wykonuję, cześć.
Rejtor, chodź tu bliżej mnie, żebym cię widział.
Możesz jechać. Tu zero trzy, podjeżdżamy, będziemy przejeżdżać przez nasz, po, naszą pozycję i ustawiać się na drodze w kierunku północnym.
Wykonujcie.
Jakbyś coś widział, to dawaj. Oberwałem trochę, wycofać?
Cofaj, cofaj.
Co tam się dzieje?
Kontakty prawa flanka, ciężki ostrzał. Jesteśmy ranni.
Napierdalać w nich, wycofać się!
Wycofuję. Wjeżdżamy pod górę. A, mamy tu piechotę.
Gdzie jesteście?
Plecy, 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 mamy, mamy plecy. <laughs> Rozjeżdżam.
Warg, status. Lizard, status. Stój tam na wzgórzu, stój tam na wzgórzu, ja ich kurwa spróbuję ogarnąć. Sprawdź mu tętno teraz. Dobra, robię R K O. Robię już. Weź mu podaj płyny Airborne, bo tak to będziemy to R K O w nieskończoność robić.
Łatam jest. Zdecydowanie.
Kurwa mać. Sprawdź.
Sprawdzam. Brak.
Robię dalej.
Dawaj dalej.
On...
Ja mu leję w niego więcej krwi.
Ta, to mu pomoże, myślę. I go postawimy.
Tak, tak.
Tu Lizard, jestem przytomny.
Jest.
Ma, dobra, ma. Ma. Ma puls.
Mnie muśno dobrze słuchajcie.
Dobra, mamy drugiego medyka.
O, Lizard wróciłeś do życia.
Lizard, łataj go. Jak tam z nim?
Podaję mu ostatnią kroplówkę, zaraz się powinien wybudzić.
Dobra, y, ładuję go do pojazdu. Uwaga, nie rób nic na nim.
Dobra, dobra.
Z wozu!
Kontakty na szóstej.
Zmieniam. Os Osłaniajcie, rzućcie dym, osłaniajcie mnie. To był...
Idzie.
Warg operatywny. A, światła pojazdu na dwieście pięćdziesiąt pięć.
Przyjął. Dobra, lecę.
Dobra, stop, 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 stop. Wszyscy z wozu.
Nie.
E, staraj się tam nie walić po lewej stronie, żeby ich rykoszet nie trafił.
Okej.
Tak, wchodzimy.
Biorę prawo.
Czyli musimy iść na
Tak.
Uwaga, jakieś kontakty po prawej? Nie, ktoś tam strzela, to nasi.
Ktoś tam strzela.
Komplet.
dwanaście.
Zmieniam.
dwanaście.
To nasi.
Ty coś tam.
Kurwa!
Dach, uwaga na górę.
Dwójka, co to za strzały?
To jest technical pizga do Marksmana.
Zdjęty, zdjęty.
Dobra, jest zdjęty.
Tutaj się obstrałem, nie wiem.
Ja pierdolę.
Tego,
Rozstawić się, panowie.
Robson, puścić Ravena?
Ta.
Wykonuję.
Ta, bo kurwa idą ze wszystkich stron jak zombie normalnie.
Graf, jak tam amunicja do granatnika?
Do granatnika... Dum, dum.
Lider do wszystkich, korzystając z...
Jeszcze z osiem odłamkowych.
Omega trzy stabilne.
Sytuacja. Sitrep po kolei od jedynki. Lider. I czwórka Sitrep.
Dobra, gra więc stabilny.
Niepełne w wielu przypadkach.
Załaduj sobie, przepakuj magazynki. Wiesz, jak to się robi?
Jak?
Ctrl Windows, przytrzymuję.
Dwójka macie jeszcze ładunki?
Wybierasz sobie magazynki, sobie przepakać, żeby masz niepełne.
Okej.
Dobra, to razem razem z nami wejdziecie do kompleksu ponownie. E, przeczeszemy go już na spokojnie. E, poszukamy tej fabryki opium i ją zniszczymy, jak przyjąłeś. Obejdźcie kompleks od północy, dołączcie do nas na northeast od kompleksu, to będzie punkt R V trzy. Stamtąd zaczniemy przeczesywanie. Dobra, pod te drzwi, pod te drzwi. Szykować flesza. Wark flash.
Eee, czekaj. Flash gotowy. Poszedł.
Trupy. Siadajcie.
Macie rannych?
User left your channel.
Nie, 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 nie mamy rannych.
Komplet.
Jedziemy. Na zachód.
User left your channel.